No to właśnie wiadomo kto. Ogółem chciałem pokazać posiłek. O, mięsko, sałatka, ogórki półkiszone, nowe ziemniaczki, mięsko. Ogółem no. I pysznie będę jadł, no co? Na świeżym powietrzu, a nie. O, przyszedł dopiero. O. O. Właśnie kawałek mięsa. O, byłem w sklepie. Jakie pogoda. Już tamta kurtka Wranglera już sucha. No i tam to będzie wszystko suche. Taka pogoda. I byłem w sklepie, kupiłem i wlałem jeszcze wody. Kupiłem dwie łapy duże świńskie, na pół przekroili w sklepie. I żeby jedną łapę, dwie kości, jak gryzł. On musi też jeść, a nie ogółem właściciel cały dzień go w domu nie ma. To siedź. Mówi, siedź w domu. No. O.
O, z rana chciałem właśnie pozdrowić serdecznie Piotrka i Monikę, narzeczoną. Serdecznie pozdrawiam. I chciałem też powiedzieć, że zrobiłem mleko, jeszcze jedne płatki kupiłem. Takie białe z tym, kukurydziane. I całe te z rana to właśnie nagram, bo dzisiaj rano to jadłem. Dla niego mówiłem, te pyszne, całe te było bardzo dobre. I zdrowa, to jest zdrowa żywność, co pokazywałem wcześniej. To suszone truskawki, te białe, całe te i płatki, co ja kupowałem, też wspaniałe, dobre. I mleko trochę w proszku też dałem i zwykłe mleko, całe pomieszałem, całe te, to taka to właśnie żywne, to taka żywność, którzy to powinni korzystać, takie robić. O, żółty ser. To ci sportowcy, oni sportowcy nie powinni za bardzo dużo mięsa tłustego jeść. Lepiej białko, o, ryba na przykład smażona, czy w konserwie z cebulką bożą, czy całe to jak pachnie. Bardzo dobre. O, to nowe ziemniaczki.
No właśnie, żeby zdrowo zjeść, o, witaminy, ogórki półkiszone takie, trochę tam octu jest, to właśnie Paweł z Lublina przywiózł. O, i to bardzo ślicznie, elegancko wygląda. I ogółem chciałem powiedzieć, że o, kawałek mięsa. Trzeba mięso jeść. Już nie brałem stojaka, tak myślę zjem, bo ten już było słychać krzyczy. O. No i dzwoniłem do Meksykana. Później z pracy już wraca. O. A tu schodzi już. O, słychać jak krzyczy. O. Bardzo dobre. O, i ogóreczek. Świeży. Zdrowie. O. Właśnie.
Pokażę, o, jak to wygląda. Już połowę zjadłem. I ogółem życzę wam wszystkim smacznego. Zdrowa żywność jest najważniejsza. Nie byle co się nie je, żeby być zdrowym. I przyprawiłem trochę wegety, przyprawy. O, ekstra wygląda. O, rybki nawet. No i ogółem dziękuję.